Wiesz, czemu oni tak jeżdżą? Bo książek nie czytają. Ich wyobraźnia nie istnieje w przyrodzie. Ten świat się nie rozjebie przez wojnę, tylko przez to, że nikt nie czyta.
Cóż to za kraj jest? Tu nawet w Sylwestra nie ma śniegu.
Nie będzie żadnych sztucznych ogni.
Była lepsze niż ty.
Nie.
Straciłam z nim cnotę, teraz stracę pracę.
Idź stąd, to jest moje łóżko.
A pan wie, jak to słychać, kiedy kości pękają?
Nie, i się nie dowiem.
Zgubiłem dziecko, proszę pana.
Wychodzimy.
Może mi pan pomóc?
Nie będzie mi pan tu zakłócał spokoju.
Głuchy pan jest? Dziecko mi ukradli.
Baba z wąsem, co waży 200 kilo, zawsze będzie głosowała za zakazem aborcji.
Co ma zakaz aborcji do sztuki ludowej?
Tu wszystko ma coś ze wszystkim.
Przychodzi kontrola z urzędu skarbowego.
Nie pozwolę tym bydlakom zniszczyć mojej firmy.
No to co, zabijesz ich?
Tak!
Nie wyjdę stąd.
Państwo powinni załatwić tę sprawę w sądzie.
W jakim kurwa sądzie za 3 lata? To dzisiaj będę wracał z roboty i cię rucham na żerandolu i jeszcze salto pierdolę na koniec!
Odchodzę od ciebie! Kutas się w głowę uderzył!
Ona tak chodzi, jak się denerwuje. O kurwa.
<laughs> Rozwaliłeś Jezusem telewizor za 15 tysięcy.
Zwalniam cię.